Już dopala się ogień biwaku, a nad rzeką unosi się mgła. Po szwadronie ni śladu, ni znaku, tylko Diegtiar w oddali gdzieś gra. Po szwadronie ni śladu, ni znaku, tylko Diegtiar w oddali gdzieś gra. Tylko słychać gdzieś bardzo daleko jęk szrapneli unosi się wzwyż. Za urwiskiem tam wije się rzeka, a za rzeką mogiła i krzyż. Za urwiskiem tam wije się rzeka, a za rzeką mogiła i krzyż.
Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj jest 1 marca. Od 2011 roku tego dnia obchodzimy Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Został on ustanowiony przez Sejm RP, aby upamiętnić tych, którzy po II wojnie światowej z bronią w ręku przeciwstawili się narzuconej siłą władzy komunistycznej.
Chłopcy polegli za ojczyznę. Odnajdują się w czarnej legendzie. Czarne są ich młode twarze, ich marzenia spalone na popiół. Codziennie po ciemnej jutrzni na nowo formują oddziały i z dołów śmierci ruszają w drogę do granic otchłani. Nie wierzą w żadne amnestie, wolą pozostać w podziemiu. Wiedzą, gdzie broń zakopana, więc mają jej pod dostatkiem. Kolumną dusz maszerują przez 7 kamieniołomów, przez 7 lasów zwęglonych, przez 7 zapadłych wiosek. I walczą, jak zawsze, za innych, na wiecznej linii frontu, między modlitwą a kpiną, honorem a zbydlęceniem. Błyskają w świetle eksplozji ryngrafy z czarną Madonną. Dymi jak susz w kadzielnicy dantejski las naszych sumień.
Kim byli żołnierze wyklęci? Odpowiedzią m.in. na to pytanie jest nasz dzisiejszy materiał. Zapraszam.
Mianem żołnierzy niezłomnych określamy tych Polaków, którzy po II wojnie światowej postanowili z bronią w ręku walczyć, stawić czoła narzuconej nam władzy komunistycznej.
W roku 1944 i 1945 kończyła się okupacja niemiecka ziem polskich. Kończyła się II wojna światowa. Niemcy wycofywali się, ale dla Polski nie oznaczało to odzyskania suwerenności, odzyskania niepodległości, ponieważ na terytorium polskie wkroczyły ze wschodu wojska Armii Czerwonej, czyli wojska sowieckie. Wraz z Armią Czerwoną Polsce został narzucony system komunistyczny. Polska stała się krajem uzależnionym od Związku Sowieckiego. Polska stała się krajem uzależnionym od decyzji podejmowanych przez Józefa Stalina, od decyzji podejmowanych w Moskwie. Żołnierze niezłomni, nazywani też żołnierzami wyklętymi, byli to ludzie, którzy postanowili zbrojnie walczyć z Armią Czerwoną, która wkroczyła na terytorium Polski, ale także z tymi, którzy wobec Sowietów i Armii Czerwonej przyjęli postawę służalczą. Ci, którzy postanowili zbrojnie walczyć z Sowietami i z komunistami, zaczęli tworzyć różne organizacje konspiracyjne. Taką pierwszą dużą organizacją była organizacja o kryptonimie NIE, skrót od Niepodległość. Na czele tej organizacji stał m.in. generał August Emil Fieldorf, posługujący się pseudonimem Nil. Natomiast chyba taką największą, mającą największy wpływ organizacją konspiracyjną, czyli działającą w ukryciu, była organizacja WIN, skrót od Wolność i Niezawisłość, również utworzona w roku 1945. Członkowie Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość prowadzili działania partyzanckie, czyli ukrywali się przed żołnierzami sowieckimi, również przed komunistycznymi służbami bezpieczeństwa. Ukrywali się i kiedy mogli, to prowadzili działania dywersyjne, działania zbrojne wymierzone przeciwko administracji komunistycznej, przeciwko wojskom sowieckim.
Ostatnia odprawa. W strugach deszczu stoicie zwarci i gotowi, by iść na ostatnią akcję. Czy przeżyjecie? Ja już wiem. Wy jeszcze nie wiecie. Deszcz. Padał deszcz. Strugi krwi rozmywał po całej ziemi, która nasączona stawała się życiodajną krwią polskich żołnierzy. Nie mogła być ludowa. Tylko nasza polska szczera krwią męczenników uświęcona.
Cisza przed burzą. Deszcz znów pada. Na ziemię głodną świadectwa naszego.
Ci, którzy podejmowali walkę z władzą komunistyczną, która funkcjonowała w Polsce po roku 1944, ci, którzy decydowali się na walkę z Sowietami, z komunistami, podejmowali ogromne ryzyko, ponieważ kiedy zostali namierzeni, kiedy zostali schwytani przez władzę, to poddawano im niejednokrotnie ciężkim przesłuchaniom, w czasie których przedstawiciele władz komunistycznych stosowali niejednokrotnie tortury. Ci ludzie po schwytaniu przez władze komunistyczne byli poddawani nieludzkiemu traktowaniu. Wobec nich wytaczano procesy sądowe i w tych procesach sądowych byli skazywani na śmierć, ponieważ komuniści nazywali ich bandytami.
Nikt im iść nie kazał, poszli, bo wiedzieli, po co idą walczyć, komu spłacać dług. Nikt im iść nie kazał, poszli, bo tak chcieli, bo takie dziedzictwo wziął po dziadach wnuk. Nikt im iść nie kazał, poszli, bo tak chcieli, bo takie dziedzictwo wziął po dziadach wnuk. A gdy ciemną nocą kędyś po ugorze szedł porannej rosie głuchy armat stuk, ktoś się cicho modlił w murowanym dworze, ktoś w bielonej izbie głową bił o próg. Ktoś się cicho modlił w murowanym dworze, ktoś w bielonej izbie głową bił o próg. Ktoś się cicho modlił w murowanym dworze, ktoś w bielonej izbie głową bił o próg. Ktoś się cicho modlił w murowanym dworze.
Ktoś w bielonej izbie głową bił o próg.
Dlaczego żołnierzy niezłomnych, żołnierzy wyklętych nazywano drugą konspiracją albo drugim podziemiem niepodległościowym? Wynikało to z faktu, że wielu żołnierzy niezłomnych wywodziło się z konspiracji, która funkcjonowała w czasie okupacji niemieckiej. Ci, którzy po 1944, po 1945 roku zdecydowali się walczyć z władzą komunistyczną, to w dużej mierze byli ci sami ludzie, którzy w latach 1939-1945 walczyli w podziemiu, czyli w konspiracji przeciwko okupacji niemieckiej oraz okupacji sowieckiej ziem polskich. Działania żołnierzy niezłomnych objęły większą część terytorium II Rzeczpospolitej, czyli państwa polskiego w granicach sprzed wybuchu II wojny światowej. Oddziały żołnierzy niezłomnych również funkcjonowały na terenie ziemi biłgorajskiej. Największa intensyfikacja działań żołnierzy niezłomnych to jest druga połowa lat 40., czyli pierwsze lata po zakończeniu działań II wojny światowej. Natomiast niektórzy z żołnierzy niezłomnych ukrywali się przed władzą komunistyczną jeszcze przez dużo dłuższy czas, do lat 50. albo nawet do lat 60., czyli dobre 20 lat po wojnie.
To przecież nastolatka tylko. Śmieszny kołnierzyk przy sukience. Jeszcze bawiłaś się przed chwilką. Włosy spinała tak na prędce. A tu przysięga. Słowa wielkie. A ona przy nich całkiem tycia. W obliczu Boga walczyć będę aż do ofiary swego życia. Już tatuś z mamą dali przykład. I czy jest wierna? Patrzą z nieba. Śmierć czasem to powinność zwykła. Więc się zachowa tak, jak trzeba. Jak to jest zabić nastolatkę? Blask zgasić w oczach, zamknąć usta. Przerwać marzenia, co ukradkiem snuły się nawet w celi pustej. Ktoś wydał wyrok i żył dalej. Ktoś milczał, nie wydobył głosu.
Ktoś prawdy nie chce słuchać wcale. Ktoś ma awersję do patosu. Lecz to zdarzyło się pod słońcem. Umarła pięknie, jak natchniona. Na krzyżu Chrystus konający otworzył Ince swe ramiona.
Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych ma być wyrazem hołdu dla żołnierzy drugiej konspiracji, za świadectwo męstwa, niezłomnej postawy patriotycznej i przywiązania do tradycji niepodległościowych, za krew przelaną w obronie ojczyzny.
Pod tym krzyżem, pod drzewem zwalonym śnią żołnierze o Polsce swój sen. Bodaj po to być warto żołnierzem, by sen cudny przyśnić jak ten. Bodaj po to być warto żołnierzem, by sen cudny przyśnić jak ten. Bodaj widzieć, padając w ataku, Polskę wolną i czystą jak łza. Po szwadronie ni śladu, ni znaku, tylko Diegtiar w oddali gdzieś gra. Po szwadronie ni śladu, ni znaku, tylko Diegtiar w oddali gdzieś gra.